Witam Cię serdecznie na moim kanale Świadome Życie i Zdrowie. Ja mam na imię Beata i zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego materiału z cyklu Myśli w drodze. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek cyklu Myśli w drodze dotyczy wpływu i roli naszego gniazdka rodzinnego w naszym życiu, z którego być może sami wyfrunęliśmy, ochoczo, rozpościerając swoje piękne i okazałe skrzydła, lub zostaliśmy z niego wręcz wypchnięci z podciętymi skrzydełkami. Nie wszyscy niestety mieliśmy to szczęście urodzić się, czy posługując się tu nomenklaturą gniazda, wykluć się i wychować w gniazdku rodzinnym, które to było pełne miłości, akceptacji i które wspierało nas i zbudowało nasze wysokie poczucie własnej wartości, naszej ważności w tym świecie, które to zapewniło nam poczucie bycia zaopiekowaną czy zadbanym i przekonało nas o sile naszej sprawczości w swoim życiu i które w niczym nas nie ograniczało. Raczej najczęściej niestety w większości tych naszych gniazdek rodzinnych zaprogramowano nas na tak zwaną swoją modłę i zarażono nas jak wirusem. No niestety już nie tak bezobjawowo, bo zainfekowano nas swoimi przekonaniami, lękami, licznymi obawami, stereotypami, różnego rodzaju przyzwyczajeniami czy poglądami i wierzeniami, w których to wzrastaliśmy, mieszkając w tym rodzinnym gniazdku i z których wchłonęliśmy jak gąbka w siebie zasady tam panujące i obowiązujące. Zapewne wielokrotnie w swoim życiu miałaś czy miałeś takie sytuacje, jak sięgniesz pamięcią, gdzie obiecywałaś sobie, że nie będziesz postępowała tak jak twoja mama czy tata, że nie będziesz popełniała takich samych błędów jak oni. O nie! No co to, to nie! <laughs> Nigdy! Never ever! Na pewno nie. Po czym zachowujesz się jak twój tata względem swoich dzieci, Lub reagujesz równie nerwowo, wybuchowo jak twoja mamusia. Mało tego, powtarzasz nawet jej powiedzonka, ulubione przysłówka jak papuga. I łapiesz się na tym, że o zgrozo, robisz to samo, dokładnie to, czego się tak bardzo zarzekałaś, czy zarzekałeś, że nigdy nie będziesz tego robił. Łapiąc się na tym, dzięki swojej uważności, zwracając na te aspekty uwagę, możesz teraz, od teraz, będąc już tego świadomym, postanowić sobie, że już najwyższy czas na zmiany. Czas na nową ja, nowego ja. Czas na zmianę swoich reakcji w odpowiedzi na to, co cię spotyka i czego doświadczasz. Nowa era. Era wodnika, w którą właśnie wchodzimy z hukiem, to era wolności, niezależności. To czas samostanowienia o sobie i wzięcia pełnej odpowiedzialności za siebie. Ale czy to będzie takie miłe, szybkie, łatwe i przyjemne i bez przeszkód i kłód rzucanych nam pod nogi? No, aż tak dobrze to raczej nie będzie. <laughs> Tak, aż ptaszki zaćwierkały chyba na potwierdzenie albo na pocieszenie. Jak najbardziej. Bądźmy oczywiście pozytywnie nastawieni, ale zachęcam również podchodzić realnie do swojej rzeczywistości. Niemniej jednak bardzo dużo zależeć i leżeć będzie w naszych rękach. Każdego z nas osobna. W twoich, w moich, w rękach nas wszystkich. Bo teraz, w tym roku, 2023 roku, dobitniej i bardziej zdecydowanie oraz coraz bardziej widocznie będziemy obserwowali wokół siebie tendencję do przejmowania przez ludzi pełnej odpowiedzialności i decyzyjności za własne życie.
Teraz, od tego momentu, to ty jesteś w pełni odpowiedzialna, odpowiedzialny za to, jaki dom, jakie gniazdko rodzinne dla siebie i swoich najbliższych teraz budujesz, czy będziesz budować. Jaką atmosferę i relacje w swoim domu z rodziną, najbliższymi, z przyjaciółmi, ze swoimi znajomymi oraz jakie relacje w pracy, w miejscu swojej pracy będziesz teraz budowała. Czy zechcesz nadal powtarzać te schematyczne, dotychczasowe reakcje i zachowania, czy jednak zdecydujesz i wybierzesz postępować inaczej? Możesz sobie powiedzieć w ten sposób. Okej, ja to rozumiem, że tak właśnie wyglądało dotychczasowe moje życie. Zarówno na płaszczyźnie prywatnej, jak i zawodowej. Szanuję to i akceptuję. Jednak teraz z czułością, z miłością żegnam to. To mi nie służy, a mnie jedynie obciąża i blokuje. I wybieram i decyduję od teraz żyć według tylko i wyłącznie moich własnych zasad, moich przekonań i moich planów oraz wartości życiowych. Rozumiejąc, że to nie wydarzenia życiowe, ale nasza reakcja na nie, nasza postawa, jaką wobec nich przyjmujemy, jest wyznacznikiem tego, czy będą miały one pozytywny, czy też negatywny wpływ na nasze życie. I czy potraktujemy te wydarzenia jako naszą szansę, lekcję, czy doświadczymy ich jako źródło naszego stresu i niepowodzeń życiowych. Dobrze byłoby również zdać sobie sprawę, że praca nad sobą, nad swoim rozwojem, nad rozwojem swojej świadomości, lepszego zrozumienia swojej rzeczywistości, w której żyjemy, to jest praca na pełen etat i do końca naszego życia. Bo jeżeli ktoś myśli, Że czegoś tam sobie posłuchał, coś tam sobie poczytał, pooglądał. Być może był na jakichś warsztatach czy kursach. Być może jest członkiem jakiejś uduchowionej społeczności internetowej. I w zasadzie to on już wszystko wie, ona już wszystko rozumie, wszystko przerobiła, przepracowała, poprzestawiała, poustawiała, poodcinała, wszystko powybaczała, odpuściła i zapomniała. I tym samym odhaczyła już te swoje wszystkie męczące historie, odrobił wszystkie swoje zadania i to jest już wszystko, co mógł czy mogła dla siebie zrobić. I teraz to tylko światło i miłość w jej czy w jego życiu będzie gościć. <laughs> Tak. No to teraz trzeba zejść na ziemię i być tego świadomym, że to jest samo oszukiwanie się i iluzja. Miła i sympatyczna, ale to tylko iluzoryczna wizja swojej rzeczywistości. Bo nadal będą przytrafiały nam się jakieś trudne sytuacje, nie do końca komfortowe wybory i decyzje do podjęcia i nadal będziemy spotykali jakichś trudnych i wymagających ludzi, być może mniej świadomych naszym zdaniem osobników, bo dotychczasowa praca nad sobą nie wygumkuje takich okoliczności w naszej teraźniejszości czy przyszłości. Ale ta wykonana dotąd praca nad sobą sprawi, że jesteśmy czy będziemy zaopatrzeni w nowe, o wiele skuteczniejsze i bardziej dopasowane do nas narzędzia dla reagowania w bardziej świadomy, spokojny, bardziej przyjazny i korzystniejszy sposób, zarówno dla nas samych, jak i dla innych ludzi. Dobrze jest zrozumieć, że dziś, tu i teraz, jesteśmy produktem swojej przeszłości i jednocześnie półproduktem, jakby nie zabrzmiało to przedmiotowo, ale półproduktem swojej przyszłości. I że to tylko i wyłącznie na nas spoczywa pełna odpowiedzialność za jakość naszego przyszłego życia, na wszystkich jego płaszczyznach.
Jeśli jednak ktoś sobie myśli, że jakieś sytuacje czy historie z przeszłości już do niego nigdy nie będą wracać, to wiedz, moja droga, czy mój drogi, że jesteś w błędzie i że sama czy sam oszukujesz się. Ależ oczywiście, że twoja przeszłość będzie do ciebie wracać. Jak bumerang. Ale coraz rzadziej i coraz mniej agresywnie, mniej napastliwie, bez zapowiedzi. Ale tylko wtedy tak będzie. Jeśli za każdym razem dasz temu swoją uwagę, nie będziesz tego unikać czy bagatelizować, albo udawać, że nie ma ciebie w domu. <laughs> A właśnie poświęcisz temu czas i swoją uwagę. Zaakceptujesz to, uznasz to. Za każdym razem uszanujesz te doświadczenia, bo one tego właśnie nadal od ciebie się domagają. Za to ty będziesz już umiała, będziesz już umiał na to, co ci będzie się przytrafiało, zareagować w zgoła odmienny niż dotychczas sposób. Będziesz robił, robiła, posługiwała się zupełnie nowymi reakcjami, już nie tak jak kiedyś, wyuczonymi wręcz automatycznymi schematami i reakcjami. To są, czy to dopiero będą tak zwane pozytywne skutki uboczne twojej dotychczasowej pracy nad sobą, pracy nad swoim rozwojem swojej świadomości, które przyczynią się niczym za pośrednictwem japońskiej metody Kaizen, czyli metody małych kroczków, do poprawy jakości twojego codziennego życia i twojej rzeczywistości, w której żyjesz teraz i będziesz żyła, czy żył. Chcę w tym momencie podkreślić zdecydowanie, byś miała czy miał tego pełną świadomość, że jeżeli urodziłaś się, czy urodziłeś się w rodzinie biednej pod każdym względem fizycznym, materialnym, emocjonalnym, mentalnym, moralnym czy duchowym, to absolutnie nie jest to twoja wina.
To nie jest Twoja wina. Natomiast jeśli już umrzesz, będąc taką osobą biedną na tych różnych płaszczyznach, to wiedz, moja droga i mój miły, że to już jest tylko i wyłącznie Twoja wina i Twoja odpowiedzialność za taki stan rzeczy. Te wszystkie aktywności, które teraz podejmiesz, na podstawie tych wszystkich swoich obecnych przemyśleń, mam nadzieję, wyborów oraz działań, które podejmiesz, będą budowały i będą stanowiły Twoje jutro i Twoją przyszłość. To Ty budujesz, kreujesz. Ty jesteś świadomym kreatorem swojego obecnego i przyszłego życia, będąc za to w pełni odpowiedzialnym, od początku do końca. Bo to nie jest już czas na szukanie winnych, na obarczanie innych i zrzucanie odpowiedzialności na nich. Zrzucanie odpowiedzialności na niewspierających czy wręcz toksycznych rodziców, czy jakieś inne zewnętrzne warunki czy okoliczności. Teraz jest czas, żeby wziąć w pełni odpowiedzialność za swoje wszystkie myśli i emocje im towarzyszące oraz decyzje za wszystko, za dalsze Twoje życie. Pamiętaj, że zawsze masz wybór. I życzę Ci z całego serca, byś dokonywał mądrych wyborów dla Twojego i naszego wspólnego najwyższego dobra. Pozdrawiam Cię serdecznie, dbaj o siebie i pamiętaj proszę, że najważniejszą osobą w Twoim życiu jesteś Ty. Do usłyszenia i zobaczenia wkrótce. Cześć.